Coraz częściej spotykamy się z sytuacją, w której klient chce skrócić do minimum czas przygotowania narzędzi. Wtedy proponujemy system mocowania termokurczliwego, a klient ze zdziwieniem: jak to? Przecież to najbardziej czasochłonny system mocowania narzędzi. Przekonajmy się zatem, jak to wygląda w praktyce. Montaż trzech różnych narzędzi zajął nam czas poniżej minuty. Sprawdźmy zatem, ile potrwa ich chłodzenie. Przeszkolony użytkownik jest w stanie w sposób precyzyjny i bezpieczny przezbroić trzy narzędzia w czasie krótszym aniżeli 2 minuty, co czyni ten system konkurencyjnym na rynku.